Na, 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 na.
Waldek!
Co?
Waldek!
Co?
Waldek!
Gdzie?
Waldek, tutaj!
Gdzie?
Patrz, tutaj!
Kiblu? Mietek?
Nie tam!
A tu? Co jest?
Siema! Za tobą.
Siema. No.
No, e, znalazłem coś fajnego.
No. Co?
Więc byłem w domu, co nie?
No.
Siedziałem sobie na kanapie, na suficie.
No.
Wiesz, tak jak codziennie.
No.
No i tak postanowiłem, wiem, niespodziewane, ale postanowiłem wyjść z domu.
O cholera! Serio?
No, no serio!
Ja nie mogę, ale osiągnięcie.
No, no i wyszedłem z domu.
Jak tyś się odważył to zrobić?
Nie wiem, d- zastanawiałem się tak przez może dwa dni, ale dobra. E, wyszedłem, no i wtedy byłem w drodze do twojego sklepu, co nie, tak jak zawsze.
No.
No bo wiesz, chciałem odwiedzić kolegę, e, chyba.
No.
Ale no, e, byłem, no i tak po drodze widziałem takie fajne drzwi, co nie?
No.
Ale one były zamknięte, jakiś gościu tam przed nimi stał.
Aha.
Ale wyglądały fajnie, co nie? No to mówię, dobra, idę do Waldka, idę mu to powiedzieć. No i teraz tutaj jestem.
Aha, to idziemy tam?
No, a nie. Nie no, no dawaj, idziemy.
Dobra.
E, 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 e.
Yy. O cholera. A ten to gdzie?
Tutaj.
A, no to prowadź, gdzie to jest?
Dobra, e, teraz mówiąc, e, by, była taka baba, co nie ostatnio u mnie przy chacie i mówiła, że ja muszę zapłacić jakieś tam podatki.
No.
Ja mówiłem, chyba porąbało. No i ona mi dalej tam coś tam mówiła, że ja muszę płacić, że inaczej mnie wyrzuci z domu. A ja jej powiedziałem, że ona nie ma prawa mi w ogóle wejść do domu. No i wtedy zamknąłem jej drzwi, drzwi w mordę. No i potem byłem zaaresztowany, ale to nieważne. No ale wiesz, e, potem była druga historia. E, napaliłem, e, co?
Co?
Napiłem się paliwa, no i wtedy zjadłem ogórka, co nie? No i dowiedziałem się, że to nie jest dobre kombo, no bo wtedy masz ostrą srakę, dosłownie ostrą, bo pali z dupy, ale no.
No. No, bo paliwo.
E, no tak. No i ale to też możliwe przez to, że zjadłem zapalniczkę, ale no dobra, wiesz o co chodzi.
Aha, no.
E, a, a tak w ogóle to tutaj.
O, co to jest?
Ej, ale ja mówiłem, że to nie może być. Zamknij mordę. E, powiedziałem, zamknij mordę. Tak myślałem. Dobra.
Gdzie?
E, otwieraj to.
E, e, e.
Dobra, trzeba iść. Szybko.
Gdzie to jest?
Ała. No dalej. Trzeba, trzeba wejść tutaj, co nie?
Ale to jest zakopane.
No ale to nie tam. To tutaj.
To gdzie?
Widzisz to?
Tu?
No. A!
A. Y. E. Y.
O cholera. Bo spadałem w trybie...
Ej, co się stało? Gdzie?
Spadałem w trybie slow-mo. O.
Ja też. O, siema!
Waldek. O, Mietek.
Co?
Mietek? Mietek, i gdzie teraz jesteśmy?
Nie wiem.
Aha.
Fajnie to wygląda. To wygląda trochę jak mój dom.
Tak?
Mam taki pokój w domu, który wygląda podobnie do...
Aha.
Chyba. Nie wiem, nie byłem w domu od pięciu minut.
A. Ja w moim sklepie też od dwóch minut chyba nie byłem. Bardzo długo to jest, bardzo długo to czasu było.
No. Piwka nie piłem przez siedem minut.
Kurna. Mietek, chwila.
Słucham?
Przecież ja poznaję te miejsce. I played these games before. Mietek, ja tu kiedyś byłem.
Co?
Wow, ała. Co się stało? Gdzie ja jestem? Ale dziwnie pachnie ten dywan.
Jak tu kiedyś byłeś? O co to? Ty patrz, parkour!
Parkour! Kto pierwszy dostanie się e, e, na ten klocek, wygrywa e, dwadzieścia miliardów piw.
Y. A, dostałem się.
No nie! Nie, ale to, to nie było, ten zakład nie był naprawdę. Te, teraz kto pierwszy się dostanie, wygra.
A. No dobra.
E, kur... Znaczy... E,
Y.
wygrałem! Kupujesz mi dwadzieścia miliardów piw.
No nie, nie wygrałeś. To nie fair.
To fair.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, ale ja played this game before, ja tu kiedyś byłem, Mietek.
A tu ciemno jest.
Nie wiem skąd, ale mam latarkę w oczach.
O. A.
Pamiętam, jak, pamiętam jak,
Czym dalej idę, czym jaśniej się robi.
pamiętam jak tutaj kiedyś, e, jak kiedyś szedłem z takim jednym durnym kolegą, e, takim co ma e, taki sam garnitur co ja, ale taki trochę jaśniejszy. E, i tam e, szukaliśmy ciebie, szliśmy do ciebie chyba, e, e, szliśmy do twojego domu, by banany wyrzucić, bo kto normalnie banany w tych czasach, co nie?
Aha.
E, I e, byliśmy na jakimś bagnie i wciągnęło nas w bagno i e, ja się obudziłem właśnie w takich e, żółto-zielonych pokojach e, i tam spotkałem jakiegoś, jakiegoś e, chudego patyka czarnego z takim dużym garbatym łbem, e, który e, chciał e, mnie wydostać stąd, ale e, przypomniał mu się, że scenariuszowo miał mnie gonić, więc e, uciekałem przed nim i wyszedłem stąd za pomocą kibla.
No tak. Aha. A. Ja mam nadzieję, że go tutaj nie ma.
Hm, a dlaczego?
No dlaczego myślisz? On mia- jak on miał cię gonić? O, patrz, tam samochód jest. A to nie samochód.
Samochód?
Nie.
No jak nie?
Tak? To jest samochód. Ty co?
Co to jest?
E, Co jest? Co to?
Ty patrz, mogę chodzić.
A tym się nie da jeździć. Co tu pisze? Eee, dobra. E. W ogóle patrz, patrz co tutaj mam.
Patrz jakie dziury.
Takie coś. Co to jest? O, o patrz, mogę podnosić to.
A.
Ale fajny.
Ty, ty patrz, jakieś drzwi tam są. Eee, To jest!
Co, jakie drzwi?
Ale fajna zjeżdżalnia, chcę jeszcze raz.
Ale fajne.
Ych, ych. Nie mogę tam wejść.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj.
O, ych, dawaj. Ych. Postać mnie.
Ej. No prawie.
Kur. No to chodźmy dalej może.
No.
To on! Jego kiedyś widziałem.
O, co to jest? Ała! Ej, co jest?
Jego kiedyś widziałem, tylko on jest jakiś gruby, ulany.
Widzę.
Jak, ta, jak, ta, jak taki jeden koleś. Ej, ale...
O.
Patrz, za głupek. Zobacz na niego.
O, i głupek nie umie stamtąd wyjść.
He, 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 he.
Umie stamtąd wyjść!
Ała! Y, y. Mietek, gdzie mamy uciekać?
Ja się tak nie bawię.
Mietek, skąd ty masz... Mietek, skąd ty masz pistolet zabawkowy?
Nie pytaj. Na aukcji wygrałem.
Patrz, ucieka, ale frajer, boi się.
No i frajer. Patrz, nie umie się bić.
Hm. Ej, to jest wążyga chyba, zobacz, jakie zielone.
Haha.
Haha.
Nubek. Jestem lepszy od ciebie w C S-ie.
A ja w Fortnite.
Dobra. Gdzie my jesteśmy?
Ty, patrz.
Co?
To jest kolor twojego garnitura.
No to tam chcę iść.
Czemu to niebo jest jakieś różowe?
Nie wiem. O, dom! Ale fajne. Ja nie mam.
A ja może to, może to nasze domy?
Zamknięty. Zamknięty.
To też.
Zamknięty.
E.
A ten?
Kur...
Zamknięty. Ten też?
No halo, puśćcie nas! Pewnie się boją, że komornikami jesteśmy.
A może ten? No możliwe. A może ten tutaj, po prawej?
A co tu jest? A, to jest po prostu ciemność.
O, może ten?
No, znaczy ten.
Dwa drzwi otwarte.
Otwarte. Co to za jakiś toj to jest?
Co to?
Taki kolor i znaki.
Co to jest? Gdzie to prowadzi?
A skąd mam wiedzieć?
To wygląda jak korytarz do mojego kina.
Hmm.
Ty patrz, cyferki i numerki.
Cyferki?
Ple plecak.
Ty faktycznie.
Pa, patrz, plecak, czekaj, weź, weź stań.
Plecak? Ty, a, no.
No, no pasuje nawet.
Hmm.
Nie, za duży.
Poczekaj, bo zawsze chciałem to powiedzieć. Hmm. Y, obróć się.
Tak?
Wypie do szkoły, gówniarzu.
No dobra. Co to?
Hmm.
No nie!
No nie. Ale patrz, nie widzi nas.
Nie tak się nie będziemy bawić, kolego.
Hmm.
To już... Nie! Ja powiedziałem... Nie!
Nie, tak. Ty, ja go sam zabiję. Hm. Patrz jaki głupek. Mietek, wstawaj.
Ja że... Daj mi chwilę.
A, dobra, no to ja w takim razie... Hmm.
Nie no.
O, patrz, chyba nie mył zębów ostatnio.
No.
Co to jest? Po co to jest kibel na suficie?
Czemu to jest kibel na suficie? O, patrz.
No właśnie. No, tu też jest ściana, popatrz.
A co się stanie, jak złapię spłuczkę? <laughs>
O! Znowu muszę wyjść, wejść do kibla, by wyjść z tych po pokoi. Dobra. Ich. Eee, A, zapomniałem, przecież już wyszedłem.
Frytki z sosem.
O! O, Mietek.
Cześć. Co? Witam.
Wyszedłem. Mietek, bo mi się trochę garnitur chyba przypalił.
No to nieważne. Ja to zgaszę. Czemu my jesteśmy u mnie w szopce?
O! Ciebie?
No tak.
A.
Ale nudne to było. E,
No, dosłownie. Ja, ja, Mietek. Mogę, e, mogę, e, mo, mogę, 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 e, mogę!
no.
A, e, ten, złożyć u ciebie wizytę, bo nie pamiętam, jak się do mojego domu wraca.
E, to poczekaj.
Two thousand years.
Ech, dobra, to jest idealny czas na gimnastykę.
Waldek!
Co? Ech, czekaj.
Siadaj.
Ech, ech. O, od razu lepiej. Gdzie?
Tutaj.
Ech.
Jedziemy na piwo.
Na piwo?
Tak, na piwo.
Jest! W końcu nie piję, masz minutę.
No. Ja też nie.
Ja nie mogę.
O, nie umiem jeździć.
Ała. Hm. Ui. Au.
No nie. To wszystko twoja wina.
Twoja. No i wjechaliśmy do wody.